Cześć, witam na kanale Para Drutów. W dzisiejszych czasach robótki na drutach są prawdziwa sztuka, która pozwala tworzyć niezwykłe rzeczy swoimi rękoma. Jest to również doskonały sposób na odstresowanie i kreatywne spędzanie wolnego czasu. Dziś podzielę się z Tobą pomysłem na ciekawy, nowoczesny wzór na drutach. Jak Ci spodobał się ten wzór, naciśnij paluszek do góry i podziel się tym filmikiem. Tak Ty wspierasz mój kanał i jego więcej obejrzą nowych ludzi. A jak jesteś gościem mojego kanału, naciśnij przycisk subskrypcji i na pewno jego nie zgubisz. Ten wzór będzie zrobiony tylko prawymi oczkami. Jest łatwy w, w robieniu, no i wygląda szykarnie. Tak jest. Jego lewa strona. No i zaczynamy robić. Nabieramy potrzebną nam ilość oczek. Ja nabrałam tutaj cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście oczek. Na szesnastu oczkach pokażę, jak go robić. Pierwszy ścieg to tak, pierwsze oczko od krawędzi sobie zabieramy, a następne dwa oczka prawych będą, bo wszystkie będą prawe oczka, czyli dwa oczka musimy odwrócić tak, żeby mogliśmy ich przerobić razem. Zabieramy z powrotem. Przerobić tak, żeby było nam na prawą stronę. Czyli wchodzimy, jest pierwsze oczko, jest drugie oczko. Czyli wchodzimy najpierw w drugie, później w pierwsze. Czyli nabieramy ich dwa razy. Przerabiamy, nie zdejmujemy z druta lewego, odciągamy sobie drugie to oczko i z pierwszego jeszcze raz robimy prawe oczko. Zdejmujemy. Następne oczko będzie prawe jedno. I powtarzamy. Dwa oczka odwracamy. No to nie odwrócone tak, żeby ich przerobiłam razem. Wchodzimy w drugie, później w pierwsze. Robimy oczko raz. Sobie tak odciągamy. Wchodzimy drugi raz w jedno oczko tylko i wyjmujemy znowu oczko. Z dwóch robimy dwa, tylko razem. Następny mamy jedno prawe. Powtarzamy to do końca ściegu.
Na koniec ja mam dwa oczka, które mam przerobić razem. Przerobiłam i jeszcze raz robię z jednego oczko prawe. Zamykam ścieg. Lewa strona przerabiamy po kolei wszystko lewe oczko. Tu każde oczko przerabiamy jako lewe. Drugi zrobiony, wszystko lewe przerobiliśmy. Trzeci ścieg. Zdejmujemy oczko i tutaj, tutaj robiłyśmy od razu dwa razy, czyli robimy, po prostu ich przerabiamy raz, oczko, prawe, dwa prawe. Dalej mamy, widać, że tu było dwa oczka zrobione razem, czyli przed nim mamy oczko prawe. Odwracamy go. I drugie, czyli to, gdzie przerabiałyśmy dwa razy, my go mamy drugim oczkiem. I powtarzamy znowu. Z dwóch robimy jedno oczko i później z jednego oczka zrobimy jeszcze jedno. Zdejmujemy. Następne mamy prawe oczko. I znowu odwracamy dwa, powtarzamy znowu to samo. Na początku tylko ściegu trzeba zobaczyć tak, żeby nam szło prawdziwo. I teraz robimy tak, jak robiłyśmy pierwszy ścieg, czyli dwa oczka razem, drugie odciągamy i z pierwszego robimy jeszcze raz oczko. I jedno prawe. Znowu odwracamy dwa oczka. Z dwóch robimy raz jedno. Nie zdejmujemy go, tylko z pierwszego jeszcze raz robimy oczko. I teraz ściągamy dwa oczka razem z druta. I jedno prawe. Zamykamy ścieg. Czwarty i wszystkie parzyste ściegi my przerabiamy wszystko lewe oczko.
Zamknęłyśmy piąty ścieg. I teraz akurat widać, jak nam idą te oczka już w bok. I tu już widać, że tutaj musimy tych, oto akurat idzie nam oczko i tych dwa oczka musimy razem przerobić. Czyli pierwszy my zdejmujemy. Następny mamy prawe oczko raz i tu już dwa oczka będziemy przerabiać razem. Czyli odwracamy i wszystko robimy tak, jak robiliśmy. Najgłówniejsze, że pierwszy za początek zrobić i wtedy już nam będzie fajnie wszystko iść po kolei. I cały czas będziemy powtarzać tą linię. Czyli dwa razy. Z dwóch robimy dwa, tak raz, odciągamy drugi i jedno prawe. Znowu z dwóch robimy raz oczko i z jednego robimy drugi raz. I wtedy ściągamy ich z druta. Jedno prawe i mam do końca jeszcze jedno prawe. Zamykam ścieg. I już widać, jak fajnie to idzie nam po diagonali te prawe oczko. Parzysty przerabiamy i jeszcze raz jedno przerobimy razem. I to jest naprawdę bardzo fajny, prosty, najprostszy moim zdaniem wzorek. No i ze swojej strony jest ciekawy bardzo. Taki wzór też można robić na okrągło, tylko wtedy parzysty ścieg trzeba będzie cały czas przerabiać po prostu wszystkie prawe oczko. I będzie nam na okrągło. I tak. Zdjęliśmy i widzimy, że tu idzie nam ten po diagonali, tak? Tu on idzie na wskos, czyli od razu sobie ja ich odwracam i przerabiam dwa razy. Nie zdejmuję z lewego druta, znowu przerabiam z jednego jeszcze jedno oczko i prawe. I znowu powtarzam.
Tak. I tutaj, jak jedno ja zrobiłam, to mam do końca jeszcze dwa oczka, czyli znowu ich do końca będę przerabiała dwa razy. Dwa razy jednym oczkiem, później z jednego jeszcze jedno. Zdejmuję, zamykam ścieg. I wtedy nam wyjdzie, że tu one chowają się, tu zaczynają się. Tak będzie na wskos iść, tak jak tu pokazane na obrazku. Na próbce tej. I tu schodzi nam, a tu pojawiają się obok. I tak robimy sobie ten wzorek. Czyli nic trudnego, w ogóle nic, ale bardzo ładnie y, wygląda. Jest super, taki po środku tutaj chowają się, czyli jest taki wymyślony, ciekawski taki. Mam nadzieję, że ten filmik spodobał się. Czekam na komentarze i do zobaczenia wkrótce.